Priwiet, siema, witam w kolejnym odcinku z FIFA. Dzisiaj do odebrania mamy nagrody za czwartą ligę. Plus chyba za koniec sezonu, z tego co się nie mylę. Są wymienne, niewymienne. Jest wymienna i niewymienna. Wiecie co, w tamtym tygodniu pamiętam, że wymieniałem, wybrałem niewymienne, znaczy nie wymienne. W tym tygodniu wezmę sobie niewymienne. Plus jeszcze 18 tysięcy monet, więc zobaczymy, co będzie. Plus jeszcze ukończyliśmy tu, więc trochę paczek mamy do otworzenia. I jestem w szóstej lidze, więc spadłem. Jestem z tego powodu w sumie zadowolony. I tak, przejdziemy sobie do paczek. Pootwieramy wszystkie paczki i wtedy zagramy sobie mecz. Dobra, więc pierwsza paczka. Ekrany, Francja, LO. A i myślałem, że Mendy. Że jest szansa na Mendiego. Ale trafiamy Theo Hernandeza, też nie jest źle. Najbardziej celowałbym w tego Neymara. Przydałby mi się do składu. Dobra, kolejne ekrany. Anglik, prawy obrońca, Trippier. To jest spoko. Full zawodników do przepałki. Dobra, lecimy z kolejną. Nie zatrzymujemy się, otwieramy od razu wszystkie. Kolejne ekrany. Dobra, wiem, że to jest Savic. Nikt ciekawy. Chociaż taki Varan też by był spoko, nie? Dobra, lecimy z kolejną. Tutaj co mamy? Tutaj nawet w ogóle ekranów nie mamy. De Paul. Paczka za 50 tysięcy chyba? Z tego co się nie mylę. Ekrany. Brazylia. SO. Chociaż nie Savic. O, Pickfordowi też zmienili fryzurkę. Dobra. Lecimy z kolejnymi. Tu już mamy, no, grube paczki. Znaczy nie, no ta jedna jest gruba. Ale otworzymy tą najpierw. 55 plus. O, tu oczywiście, że nic nie będzie. El Shaarawy. Dobra, i mam wielkie nadzieję, że tu będzie walkout. Proszę, EA, walkout. Ekrany.
Minimum 84 dostajemy piłkarza minimum 84. Więc no bardzo fajnie. Nikogo niestety fajnego nie trafiliśmy, no szkoda. Jednak chciałoby się zdobyć fajnego zawodnika. Show me the money. Co William wyskoczył do piłki. Nie kopnij tylko w niego. Jest. Kurde. Będzie gol, jest. No, halo. Kurde. No, za Lozano. No niewiara po prostu. Co wy odwaliliście? Jeszcze czerwoną dostałem za to. No i przerwa oczywiście, bo już akcja bramkowa leciała. Dobra, słuchajcie, przegraliśmy. Paczki nie dopisały, nie dopisał mecz, standardowo. I co? Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i trzymajcie się. Pakaj, elo!